Porannik.
W tym naszym poranku zbliżamy się do finału, bo będziemy teraz zapraszać na ważne wydarzenie, o którym już mówimy od dobrych kilku tygodni na antenie Radia Warszawa. Jest z nami pani Małgorzata Żaryn, historyk i tak jak wspominałam już wcześniej, ta odważna kobieta, która zainicjowała pierwszy marsz papieski w Warszawie. Witam serdecznie. Dzień dobry, pani Małgosiu.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Wszystko już zapięte na ostatni guzik, rozumiem.
Jakby to powiedzieć, chyba nie ma takiej sytuacji, żeby wszystko kiedykolwiek było zapięte na ostatni guzik, ale mam nadzieję, że większość guzików przynajmniej jest pozapinana. Także
O 13 jutro spotykamy się na Placu Zamkowym.
tak, to znaczy spotykać się już możemy wcześniej, natomiast o 13 jakby zaczynamy już marsz jako marsz. Oczywiście nie będziemy tylko maszerować, bo mamy różne niespodzianki dla Państwa. Niespodzianki przez duże N, to znaczy no, program artystyczny brzmi niedobrze, bo to jakby to była <laughs> Akademia Pierwszomajowa, ale chodzi o to, żeby ten marsz nie był tylko takim przejściem, tylko też jakimś materiałem do refleksji.
Mhm.
W związku z tym przygotowaliśmy dla Państwa cytaty z naszych trzech patronów, bo mamy trzech patronów w tym roku. Jan Paweł II Święty, no to wiadomo, że nasz ukochany Jan Paweł II Święty i ten marsz powstał w zasadzie z wdzięczności za jego pontyfikat. Natomiast teraz jest 40. rocznica uprowadzenia i męczeńskiej śmierci. W tym roku przypada księdza Jerzego Popiełuszki, więc idziemy też i pod jego patronatem. No a ponieważ obydwaj święty i błogosławiony wyrośli w gruncie rzeczy z takiej głębokiej teologicznej nauki naszego prymasa tysiąclecia, czyli błogosławionego Stefana kardynała Wyszyńskiego, no to on też nam będzie towarzyszył. I będziemy mogli w czasie tego marszu, słuchając mądrych słów, które do nas kierowali, to znaczy do nas jako do wiernych, no, zastanowić się nad kondycją naszą indywidualną, naszą wspólnotową, naszą państwową, no i ludzkości jako takiej, to znaczy no, zastanowić się nad tymi wszystkimi wartościami, za którymi powinniśmy podążać i którym wierności powinniśmy dać świadectwo. A ponieważ czasy są trudne i takie, można powiedzieć, kolokwialnie pokręcone, jeśli chodzi o odróżnienie dobra od zła, no to myślę, że taka godzina z kawałkiem refleksji nam się bardzo przyda. Poza tym będziemy śpiewać, bo trudno iść w milczeniu.
Będziemy słuchać, śpiewać, przyrzekać, że jakby dotrzymamy tych zaleceń, które nam Jan Paweł II, błogosławiony ksiądz Jerzy i prymas Tysiąclecia zostawili, ale szczególnie będziemy przyrzekać według roty przyrzeczenia ułożonej według tych homilii Jana Pawła II, to znaczy w imieniu rodzin, w imieniu wychowawców i w imieniu młodzieży. No i proszę Państwa, mamy taką ogromną prośbę, żeby przynieść ze sobą krzyże, a nie przynosić emblematów partyjnych, bo ten marsz jest zupełnie niepartyjny. Zapraszamy wszystkich, którym są drogie te wartości promowane przez nas i przez przede wszystkim naszych świętych. Natomiast nie chcielibyśmy tutaj żadnej identyfikacji partyjnej i od razu uprzedzamy, że jeżeli takie emblematy się pojawią, no to Straż Marszu, którą mamy, też składa się z wolontariuszy, będzie prosiła o ich usunięcie. Także, ale zapraszamy naprawdę wszystkich bez względu właśnie na tą identyfikację partyjną, wszystkich, dla których Jan Paweł II, ksiądz Jerzy i prymas Tysiąclecia są ważnymi osobami.
Aha, czyli dla tych osób, dla których hasła Bóg, honor, ojczyzna są nadal aktualne i ważne w życiu, prawda?
Tak.
Pani Małgosiu, pani wspomniała o tym, że będziemy słuchać między innymi słów, wypowiedzi księdza Jerzego. A co jeśli spotka nas potem jakaś smutna, zatrważająca refleksja? Co my z tą wolnością zrobiliśmy?
No właśnie, to jest, ja myślę, że powinniśmy tej refleksji na spokojnie poddać całą naszą historię po 89 roku, bo była taka książka Fromma, a właściwie nadal jest, pod tytułem Ucieczka od wolności. No i pytanie, czy rzeczywiście my chcemy być wolni, mamy na to siły i środki, to znaczy przede wszystkim jesteśmy w stanie wziąć odpowiedzialność za siebie, bo to na tym polega ta wolność, i za innych, i za wspólnotę, czy no, zostaliśmy indywidualistami z poczuciem wolności pozornej. To znaczy, że wolno nam wszystko, czyli wolności od, a nie wolności do. No i musimy się w tej chwili poważnie zastanowić nad kondycją w gruncie rzeczy takiej naszej suwerenności, ale począwszy od suwerenności indywidualnej, bo inaczej, jeśli nie ma indywidualnej, to nie będzie też wspólnotowej. No i pytanie, czy suwerenność państwa i niepodległość państwa i nasze dziedzictwo jest nadal dla nas ważne i czy jest nadal dla nas wartością. No i muszę powiedzieć, że moje refleksje są smutne.
Ale drodzy Państwo, to spotkanie nas wszystkich będzie budujące. To możemy już teraz zadeklarować i obiecać. Z drugiej strony 40 lat po śmierci męczeńskiej, po zamordowaniu takiego niezłomnego kapłana, brak dokumentów, brak winnych. 40 lat.
No właśnie. To jest wszystko bardzo niepokojące, że tej sprawy nie można zakończyć. No i ona cały czas się ciągnie, jest otwarta sprawa w prokuraturze. No i czekamy i prosimy, jakby tutaj z apelem się zwracam w imieniu, myślę, że dużej grupy ludzi, nawet bardzo dużej, o to, żeby jednak to śledztwo jakoś ruszyło z kopyta i może by je kontynuować i zakończyć, bo to w momencie, kiedy nie ma zakończenia, to my cały czas musimy coś rozgrzebywać. Wszystko jest otwarte, jest taki niepokój, chaos i tak dalej, i tak dalej. Pojawiają się różne teorie, no. A tu byśmy chcieli mieć, nie powiem, że spokój, bo to nie o to chodzi, tylko jakąś pewność, na której też można różne rzeczy budować, a na chaosie no, budować się nie da.
Marsz Wielkich Polaków, tak teraz sobie pomyślałam, tak?
Tak, no więc teraz rzeczywiście ostatnie moje wypowiedzi były mało optymistyczne, więc ja teraz się, że tak powiem, biorę w garść.
Mobilizacja, tak? Mhm.
Tak, proszę Państwa, jest piękna pogoda, słońce świeci, tak, mam nadzieję, że święty Jan Paweł II w towarzystwie dwóch mężów błogosławionych po prostu nam tą pogodę na jutro też wymodlą.
Tak, już zamówiona dla Was. 13-14 stopni jutro. Mhm.
I taki marsz wspólnotowy, który będzie nas podnosił na duchu, w tym sensie, że będziemy szli wspólnie w wspólnym celu, będziemy się widzieć jeden drugiego, stworzymy taką wspólnotę marszu, a mam nadzieję, że potem wspólnotę szerszą, że o 16:00 po marszu będzie msza święta w sanktuarium błogosławionego księdza Jerzego i to wszystko są takie budujące, skłaniające do refleksji wydarzenia, które miejmy nadzieję, że zmienią oblicze tej ziemi, <laughs> tak jak właśnie mówił nasz święty patron Jan Paweł II.
Ksiądz Jerzy Popiełuszko to dla pani.
A ksiądz Jerzy Popiełuszko to dla mnie jest postać, jakby to powiedzieć, no ktoś z jednej strony, kto heros ducha i siły, o, krótko mówiąc, bo jednak żyć w poczuciu pełnienia misji i służby i dążenia do celu bez względu na to, jakie niebezpieczeństwa na mnie czyhają. Przecież on sobie doskonale zdawał sprawę po tych wszystkich szykanach, które przeszedł, że właściwie żyje w zagrożeniu życia, a tym niemniej pełnił tą posługę mimo swojej słabości fizycznej, no bo wszyscy mówią, że był wątły, chorowity i tak dalej. Nie miał jakichś oratorskich, wyjątkowych zdolności.
Był w ogóle takim skromnym, ale życzliwym, miłym człowiekiem, który właśnie miał świadomość tego celu i nie można było go zniechęcić. No on miał po prostu, jak rozumiem, był to ksiądz, który czuł obecność Pana Boga namacalnie w swoim życiu i dawał temu świadectwo. No i ten heroizm dla mnie jest po prostu nieprawdopodobny, a z drugiej strony był normalnym człowiekiem, który miał swoje pasje, zainteresowania, radości. Zapraszam Państwa serdecznie przed marszem, może nawet, ale nie wiem, czy będzie otwarte, bo nie sprawdzałam godzin otwarcia, ale żeby wstąpić do Muzeum Archidiecezji. Tam jest piękna wystawa o księdzu Jerzym, która pokazuje go właśnie wieloaspektowo, bo jest bardzo duchowa, ale nie tylko. Jest również właśnie mnóstwo zdjęć, korespondencji i dokumentów, a poza tym jest bardzo ciekawa pod względem wystawienniczym i plastycznym. Zawiera w sobie trzy dominujące elementy, nie będę mówić jakie, ale jest to naprawdę bardzo ciekawe połączenie.
Jeszcze zdążymy, w listopadzie jeszcze będzie otwarta. Pani Małgosiu, to zapraszamy naszych radiosłuchaczy na marsz już jutro.
Tak jest. Proszę Państwa, jutro godzina 13, Plac Zamkowy. O 13 zaczyna się to wydarzenie wielkie, mam nadzieję. Oczywiście będziemy się zbierać wcześniej. I życzę wszystkim dużo chęci i satysfakcji też z tego marszu, a kończymy sanktuarium błogosławionego księdza Jerzego, właściwie przed sanktuarium, a tam o 16 będzie msza święta odprawiana przez kardynała Kazimierza Nycza.
Zapraszała inicjatorka i pomysłodawczyni tego wydarzenia. Marsz papieski już jutro o godzinie 13 startujemy z Placu Zamkowego. Pani Małgorzata Żaryn, historyk, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.